Witam Was serdecznie piętnastego lipca. Ja już się już tracę, kiedy to lipiec mamy, ok. piętnastego lipca, kochani, w taką piękną pogodę, z tyłu tam za mną jezioro, słyszycie gdzieś w oddali instrumenty wiolonczela, więc tak to wygląda. E, e, I jest bardzo dzisiaj parno, bardzo parno, więc pewnie e, w niedługim czasie tu zapowiadam też burze. Wiem, że u nas też burze przeszły i to dosyć mocne burze, gdzie tam nawet drzewa są połamane, bo widziałem zdjęcia. E, a więc też y, pamiętam o Was, o nas. Y, no i trzymajcie się, do zobaczenia później. Na razie, pa, pa. Proszę bardzo, jak ktoś stęskniony do Santiago, zapraszamy. Szlak Świętego Jakuba przy kanale Augustowskim. Proszę bardzo. Trochę nierówności. O. O, proszę bardzo, jak pięknie. Pozdrawiam.
A gdzie są w ogóle zasady wciągnięcia? Najważniejsze, żeby nam nie zerwało daszku.
Zosia!
O.
I witam Was, moi drodzy. Yy, tak widać, że jest ciemno, kochani, ale wcale tak późno nie jest. Dopiero jest godzina szesnasta czterdzieści sześć, a więc powinno być widno i jest widno, ale jest tutaj burza. E, nastała wielka burza. Byliśmy właśnie przed chwilą na jeziorze na Necko i e, na Rospudzie i w Rospudzie w rzece wpłynęliśmy trochę w rzekę w Rospudę i zastała nas burza. E, no, pioruny i tak dalej, i tak dalej. Tacy zmoknięci przylecieliśmy i prąd wyłączyli. Jest ciemność nastała. Mm, a więc czas jest dla mnie, bo bez światła ja nie mogę za bardzo pracować, a więc y, jest teraz chwila, by, by się razem y, wspólnie pomodlić i, i rozeznać to słowo, które do nas Bóg dzisiaj kieruje. Pierwsze czytanie z Księgi Wyjścia. Y, Mojżesz rzekł Bogu: oto pójdę do Izraelitów i powiem im, Bóg ojców naszych posłał mnie do was, lecz gdy oni mnie zapytają, jakie jest jego imię, cóż im mam powiedzieć?
Odpowiedział Bóg Mojżeszowi, jestem, który jestem. I dodał, tak powiesz synom Izraela, jestem, posłał mnie do was. Mówił dalej Bóg do Mojżesza, tak powiesz Izraelitom, Pan Bóg ojców waszych, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba posłał mnie do was. To jest imię moje na wieki i to jest moje zawołanie na najdalsze pokolenia. Idź, a gdy zbierzesz starszych Izraela, powiedz, powiesz im, objawił mi się Pan, Bóg ojców waszych, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba i powiedział, zająłem się w pełni wami i tym, co wam uczyniono w Egipcie. Postanowiłem więc wywieźć was z ucisku w Egipcie i zaprowadzić do ziemi Kananejczyka, Hityty, Amoryty, Peryzyty, Chiwwity i Jebusyty, do ziemi opływającej w mleko i miód. Oni twych słów usłuchają i pójdziesz razem ze starszymi Izraela do króla egipskiego i powiecie mu, Pan Bóg Hebrajczyków nam się objawił. Pozwól nam odbyć drogę trzech dni przez pustynię, abyśmy złożyli ofiarę Panu Bogu naszemu. Ja zaś wiem, że król egipski nie pozwoli wam wyruszyć, chyba że zmuszony siłą. Wyciągnę przeto rękę i uderzę Egipt różnymi cudami, jakich tam dokonam, a wypuść, a wypuści was. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Zobaczmy tą relację, którą możemy poznawać teraz, czytając właśnie tą Księgę Wyjścia, relację Mojżesza z Panem Bogiem. Wczoraj czytaliśmy, Mojżesz mówi, kimże ja jestem? Bóg objawiał się wczoraj Mojżeszowi w płonącym krzewie, który nie płonął. E, przy jego, tak jak mówiliśmy wczoraj, przy jego takiej codziennej czynności, którą wykonywał, tak? Pas te owce swojego teścia Jaira. Zobaczmy, moi drodzy, jak ta relacja buduje się, jaką relację, jak w jaki sposób Mojżesz y, rozmawia z Panem Bogiem. Mojżesz rzekł Bogu, oto pójdę do, do Izraelitów i powiem im, Bóg ojców naszych posłał mnie do was. Ale jak masz na imię? Co im mam powiedzieć? Że jak się nazywasz? Jak się nazywa Bóg? Jakie ma imię? Odpowiedział Bóg Mojżeszowi, jestem, który jestem. A więc powiedz im, jestem. Mojżesz poszedł i mówi, jestem, powiedział, posłał mnie do was. Jak dalej będziemy poznawać tą Księgę <clears throat> Wyjścia, to poznamy jeszcze tą głębszą relację, w której, w której był Mojżesz z Panem Bogiem. To jest niesamowite, w jaki sposób Mojżesz rozmawiał z Panem Bogiem. To jest taki przykład dla nas, jak my, my mamy traktować Boga.
Jak swojego tatę, jak swojego ojca. A często właśnie nie mamy tej relacji, bo nie traktujemy tak Boga. My, tak mi się wydaje, i to jak się rozmawia z ludźmi, to mają taki pogląd, że Bóg za dobre wynagradza, za złe karze. I tego Boga, takiego sędziego, ludzie się bardzo boją. To nie jest tak, że Bóg nie będzie sądził, będzie sądził, ale w tym swoim miłosierdziu, w tym, że posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa na świat, żeby oddał za mnie i za ciebie, bracie i siostry, i za cały świat życie, byśmy mogli mieć życie wieczne, to w tym okazuje, jak Bóg ma wielkie miłosierdzie, jaką wielką miłością pała do mnie i do ciebie i do każdego. <clears throat> I to jest niesamowite. Jestem, który jestem. I Bóg mówi Mojżeszowi, że poślę cię, pójdziesz tam ze starszyzną i nie posłucha cię. I nie posłucha cię król. I ześlę na nich, tu czytamy dziś, <clears throat> o, mamy światłość, chwała Panu, że dotknie różnymi cudami. Uderzy Egipt różnymi cudami. To jest, uderzy Egipt różnymi cudami. To wiemy, że to będą plagi, że to wcale nie będą cuda w takim rozumieniu, które my rozumiemy, że cuda, że coś dobrego się stało, tylko to będą cuda, które oczywiście będą dobrem dla Izraelitów, ale niedobrym, niedobrem dla Egipcjan, kochani. I wiemy, jaki ten ostatni cud, jaki będzie. Będzie bardzo dramatycznym cudem, bardzo dramatycznym. Będzie wiele e, łez wylanych. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. No właśnie, Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu, które zawarł już z Abrahamem. Oni byli, kochani, czterysta lat w niewoli. czterysta lat w niewoli. Sławcie Pana, wzywajcie Jego imienia, głoście Jego dzieła wśród narodów. Pamiętajcie o cudach, które On uczynił, o Jego znakach, o wyrokach ust Jego. Na wieki pamięta o swoim przymierzu, obietnicy danej tysiącu pokoleń, o przymierzu, które zawarł z Abrahamem, przysiędze danej Izaakowi. Bóg swój naród bardzo rozmnożył, uczynił go mocniejszym od jego wrogów. Ich serce odmienił, by znienawidzili lud jego i wobec sług jego postępowali zdradziecko. Posłał wtedy sługę swego Mojżesza i Aarona, wybranego przez siebie. Okazali wśród nich jego znaki i cuda w krainie Chamitów. I zobaczmy, kochani, czytając ten psalm sto piąty, który przed chwilą e, przeczytaliśmy, jest właśnie ta historia Izraelitów, historia i tej niewoli, i nadejścia, że przyjdzie Mojżesz, który wyprowadzi ten lud w tej niewoli, by uwielbiać Pana, by trwać w uwielbieniu, nawet właśnie gdy się jest uciskanym, gdy się jest prześladowanym, gdy się jest jakimś utrudzonym, zmęczonym, by w tym wszystkim głosić te dzieła, które Bóg stwarza, te cuda, które Bóg dokonuje e, dla nas, przez nas i, i w nas. Te nasze przemiany, nasze nawrócenia. Psalmista pisze, pamiętajcie o cudach, które On uczynił, o Jego znakach, o wyrokach ust Jego. Mamy nie zapominać o tym, co Bóg dla nas czyni. I, i dalej i psalmista mówi, że Bóg pamiętał o tym przymierzu, o tym przymierzu, które zawarł z Abrahamem. I tu o przymierzu, które zawarł z Abrahamem, przysiędze danej Izaakowi. Bóg swój naród rozmnożył. Dlatego Egipcjanie, dlatego ten król, który nastał, taki plan uknął, żeby te, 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 te dzieci, te, tych chłopców e, zabijać, by się nie rozmnażali, bo widział, że lud jest coraz bardziej wielki, coraz większy, coraz więcej ich jest i bał się tego, bał się tego, że zostanie pokonany, a więc też ich uciskał właśnie różnymi y, ciężkimi pracami i tak dalej, i tak dalej. I dziś jak będziemy czytać Ewangelię, to Pan Jezus mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Naśladujcie mnie, uczcie się. O, dzisiejsza aklamacja. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. No właśnie. No jest zaproszenie, które kieruje Pan Jezus do mnie i do ciebie. Może dzisiaj jesteś utrudzony, może dzisiaj jesteś smutny, może dzisiaj jesteś chory, może dziś nie domagasz. Pan Jezus dziś cię zaprasza, byś przyszedł do Niego, bo On chce Ciebie pokrzepić, bo chce Ciebie pocieszyć, bo chce Ciebie uzdrowić, bo chce Cię zmienić, chce wypalić to, co jest w nas złe. Wszelki grzech, wszelkie, wszelkie jakieś wady. Wszystko to, co nas oddziela od, od tej właśnie relacji, którą y, mamy budować z naszym tatą, z naszym Bogiem. Wczoraj też czytaliśmy, że ten pozna e, Ojca, kto pozna Syna i komu Syn chce objawić. Dziękuję, wysławiam Cię, Panie Ojcze, Ojcze nieba i ziemi, że te rzeczy zasłoniłeś przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Aha, i chcę yy, przeprosić, bo wczoraj mi to samo zmieniło prosiaczką w tym tytule. Bardzo Was za to przepraszam, to już jest poprawione i zmienione. Mi Renia zwróciła na to uwagę, więc bardzo Was za to przepraszam, ale to jakby nie z mojej winy, nieświadomie, ale moje niedopatrzenie.
Więc prostaczką, nie prosiaczką. <laughs> I dzisiejsza Ewangelia. Jezus, Ewangelia według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Jezus, który jest cichy i pokorny w sercu. No właśnie, tej pokory, ja widzę, jak, jak mi tej, bardzo często jak mi brakuje tej pokory i o tą pokorę, o tą cierpliwość Pana Boga prosić, by, by tutaj właśnie umacniał, by tu Duch Święty, no tu w moim przypadku ma duże pole do, do manewru i dużo roboty, że tak powiem, bo tego potrzebuję, bo tego potrzebuję i widzę każdego dnia i, i tak bardzo często różne sytuacje to weryfikują właśnie tą pokorę, tą cierpliwość i, i tego się każdego dnia tak naprawdę uczę. Tutaj tak samo też się uczę. Cierpliwości i pokory, naprawdę to jest niesamowita cnota, która, no, której trzeba się uczyć. Tak ja mam. Wy pewnie jesteście cierpliwi i pokorni. Ja się muszę tego uczyć. Pan Jezus dziś właśnie wszystkich zaprasza. Przyjdźcie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, wszyscy. Ja was chcę pocieszyć, ja was chcę uzdrowić, ja was chcę pokrzepić. I mówi, weźcie na siebie moje jarzmo. Nie mówi, weźcie na siebie swoje jarzmo, e, bo kochani, co to było jarzmo? Jarzmo to było takie, nie wiem jak się to fachowo się nazywa to jarzmo, ale to, to jest taka uprząż, która była zakładana na szyję, gdzieś tu na czoła, na, na twarz y, bydłu, wołom. I one to było, służyło do, właśnie do pracy, by w dwójkę te zwierzęta e, chodziły, by mogły, <clears throat> mogły, mogły iść tą drogą dobrą, by mogły wykonywać tą pracę, do której człowiek je przeznaczył, tak? A więc by mu były gdzieś tam e, poddane. I ja sobie tak myślę, e, dlaczego Pan Jezus mówi, weźcie na siebie moje jarzmo. Nie mówi Pan Jezus, weźcie na siebie swoje jarzmo. Ja myślę, dlatego tak nie mówi Pan Jezus, bo ja bym swojego jarzma nie mógł unieść. Nie, i bym po prostu odszedł od Niego, bo bym się kierował tylko sobą. I dlatego mówi Pan Jezus, weźcie na siebie moje jarzmo. Moje, byśmy postępowali tak, jak On chce i byśmy się Mu dali prowadzić. To właśnie chodzi o to prowadzenie. Gdy my powiemy Panu Bogu tak, jesteś moim Panem, moim Królem, moim Zbawicielem, to On wtedy będzie prowadził mnie. I wtedy ja będę się mógł uczyć od Niego.
Niosąc Jego jarzmo, założyć sobie Jego jarzmo. Więc dać się pod panowanie, pod władzę samemu Bogu, samemu Jezusowi Chrystusowi. I o to chodzi, bo my jak będziemy zakładać swoje jarzma, te ludzkie, no to pogubimy się, potracimy się, e, możemy wpaść gdzieś tam właśnie, tak Słowo Boże mówi często, do Szeolu, do jakiejś otchłani. I, a tego nie chcemy, tego nie chcesz ty, bracie i siostry, tego nie chcę ja. I dlatego Pan Jezus mówi, weźcie na siebie moje jarzmo, moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca. I właśnie gdy ja będę, gdy oddam życie Panu Jezusowi, gdy pójdę za Nim, to będę mógł te trudy, które, które w moim życiu się pojawiają, bo, bo tak jest, bo one się pojawiają i będą się pojawiać. I to nie jest tak, że życie z Panem Jezusem, bardzo często to powtarzamy, bardzo często o tym mówimy, że jest takie łatwe, takie lekkie, takie w ogóle wspaniałe. Jest cudowne, jest przecudowne, jest przewspaniałe, ale to jest bardzo często trudne, bardzo często wymagające wyrzeczeń, bardzo często jest się utrudzonym. Gdy się pracuje dla, dla Królestwa Bożego, gdy się pracuje dla Pana Boga, mówię tak nieładnie pracuje, ale gdy, gdy, gdy się idzie Jego drogą i gdy się chce być tym Jego żołnierzem, tym Jego uczniem, stawać w obronie, ewangelizować, to bardzo często to jest trudne, to jest często wysiłek fizyczny, psychiczny, taki duchowy i tak dalej, i tak dalej. A więc to nie jest tak, że to jest tak wszystko wspaniale, tak prosto i tak łatwo. Nie. Zresztą Pan Jezus nigdy tego też nie powiedział, że będzie wam łatwo. Nie. Mówił, że może być bardzo ciężko, że będzie syn ojca wydawa matka córkę teściową i tak dalej, i tak dalej, że będą was nienawidzić ludzie, nawet o śmierć was przyprawią z mego powodu, z mego imienia. A więc Pan Jezus nie mówił tu o jakichś yy, takich wow, wybuchach, fajerwerkach, jutepirach i tak dalej. Nie. Raczej mamy stąpać mocno po ziemi, ale z pewnością taką, że tym naszym yy, yy, przewodnikiem jest Jezus Chrystus i moim Panem jest Jezus Chrystus. Znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. No właśnie, czy chcę znaleźć ukojenie dla duszy mojej? Słodkie jest moje jarzmo. Właśnie zobaczcie, to słodkie, to jest... Um, lubimy słodycze, lubimy czekoladę, no to, to, to jest takie jarzmo. To jest, nie dość, że to jest to jarzmo, które nas prowadzi do tej świętości, do tego życia wiecznego, to jeszcze ono jest słodkie.
Brzemię lekkie, brzemię, które nie jest lekkie. Jarzmo samo w sobie też nie jest yy, przykładem czegoś łatwego. To jarzmo właśnie, nie? To jest taki symbol grzechu, jakiegoś upokorzenia często, yy, trudności właśnie, bólu, yy, takiej ciężkości i fizycznej, i duchowej, i psychicznej. Ale jarzmo Jezusa Chrystusa jest słodkie, a brzemię jest lekkie. I prośmy o to dziś Ducha Świętego, prośmy o to, by, byśmy mogli wszyscy przychodzić, byśmy mogli też wszystkim innym mówić, by oni mogli też przychodzić i poznawać, e, poznawać Jezusa, poznawać Jego miłość, Jego królestwo. E, amen. I moi drodzy, e, mam nadzieję, że to się zgra jak najszybciej. Mam taką nadzieję i wierzę w to. Proszę Was też o modlitwę. Jutro będę wyjeżdżał stąd, jadę przez Łódź, trochę dalej, bo muszę tam jeszcze załatwić jakąś sprawę, a więc pewnie pojadę z dwanaście godzin. A więc proszę Was też o wstawiennictwo, bym szczęśliwie dojechał. Wy też podróżujcie szczęśliwie, dojeżdżajcie szczęśliwie. Też pamiętam o Was. Dziś dziewiąty dzień nowenny do Matki Bożej Szkaplerznej. A więc też prośmy Matkę Bożą o wstawiennictwo, naszą szkaplerzną, która nas tym szkaplerzem swoim świętym ochrania, ochrania, ochrania i chroni przed właśnie atakami złego, przed niebezpieczeństwem. Prośmy też swoje, swoich aniołów stróżów, swoich patronów od chrztu świętych, by nas właśnie strzegli, by właśnie nas przyprowadzali, byśmy mogli się uczyć od samego Mistrza, od samego Jezusa Chrystusa. Nieś to słodkie jarzmo i to brzemię lekkie. Amen. Papa, z Bogiem. Hej!